Dobra, tak jak mówiłem, przymierzymy sobie Nike Magista Obra i zobaczymy, jak się to zakłada. Tak naprawdę, uwierzcie mi, że nie jest to żadna filozofia, wcale nie jest to takie trudne. Jeśli już jest jakiś problem, to tylko dlatego, że no trzeba się przyzwyczaić. Ale to jest rozmiar pół mniejszy niż mam normalnie. Zobaczcie, jak skarpetuszka. Ciach. Sekundy. Bardziej polecałbym, żeby sobie na drugim bucie zrobimy to te w zwolnionym tempie i sobie obejrzymy. Jedna uwaga. Nie ciągnijcie na hama, za-, zawiązując te dziurki, bo jest to pewnie bardziej delikatne. Jest to włóczka, nie jest to jakiś, yy, tam gruby element i no każdy na pewno by płakał, jakby urwał. Drugi but. Dobra, drugi. Przede wszystkim polecałbym, żeby nie ciągnąć tutaj za to gdzieś tam do góry. Czubek do tyłu naciągnąć i wkładamy. Ślisko wchodzi, wszystko pięknie i voila. Leciutko, leciutko, leciutko. To naprawdę nie sprawi różnicy, jeśli tu będziecie ciągnąć, ten but się wcale wam mocniej dużo nie, nie zaciśnie. On tak przylega w każdym elemencie, w każdym tutaj, w każdym fragmencie, że nie ma sensu ciągnąć na hamak. Jak się prezentują? Zaki, a to ze ściąganiem. Ze ściąganiem też nie jest tak źle. Z tym, że należy sobie powiedzieć, że jest w butach dość gorąco, bo nie ma żadnych miejsc, gdzie stopa miałaby wentylację. Jedynie tutaj, gdzie jest ten materiał taki typowo z włóczki, tutaj pewnie coś oddycha, ale w środku jest dość parno, więc mi się wydaje, już, już ściągałem te buty raz, więc wiem, jakie jest doświadczenie, yy, że trochę może ta temperatura, która się w środku wytwarza i ta wilgoć yy, przeszkadza w zdejmowaniu butów. Tak naprawdę zdejmowanie jest może trochę bardziej problematyczne niż zakładanie, ale jeśli się nauczyć to ładnie robić, to nie ma problemu, jak widzicie. No, czasem można się tu trochę namęczyć. Najważniejsze jest, żeby włożyć palec tutaj za, za ten obszar, jeszcze nie tutaj podeszwy, tylko tu jest takie zgrubienie. Jeśli to już przeciśniemy przez piętę, to jest luzik.